My naszą gminę również zgłosiliśmy do takiego dużego programu, który można najłatwiej opisać walki z wykluczeniem cyfrowym i dzięki któremu rzeczywiście na terenie naszej gminy zostanie wybudowanych ponad sześćdziesiąt kilometrów sieci światłowodowej, która umożliwi dostęp do szerokopasmowego internetu mieszkańcom naszej gminy. Projekt zaczyna się w roku dwa tysiące dwudziestym, czyli teraz zaczynamy od tego, żeby ten internet bardzo szybki dotarł najpierw do szkół, a potem do pozostałych mieszkańców. Od razu dodam, że nie do wszystkich, ponieważ no, wszystkich nie dałoby się radę objąć tym, tym projektem. Natomiast około pięciuset gospodarstw domowych będzie miało szansę przyłączenia się do właśnie takiego szybkiego internetu. W okolicach czerwca wszystkie szkoły, które mamy na terenie naszej gminy, czyli Wrzosowo, Czernin i Dygowo, mają już mieć ten internet podłączony. Jeśli ten pierwszy etap pójdzie sprawnie, no to zakładam, że już od czerwca pozostałe prace zaczną się powoli również toczyć. Sieci będą budowane w pasach dróg, dróg publicznych. Natomiast to już od, indywidualnie od mieszkańców poszczególnych gospodarstw domowych będzie zależało, czy będą chciały wykonać takie przyłącze, czy nie. Oczywiście to przyłącze będą wykonywały firmy, które będą dostarczały ten internet. Tych firm na rynku jest co najmniej kilka. Natomiast to, co ważne, cała ta sieć już będzie, już, już będzie istniała, już będzie taka techniczna możliwość, żeby z takiego szybkiego internetu skorzystać. Dzisiaj takie możliwości są naprawdę bardzo, bardzo mocno ograniczone i poza chyba Dygowem to w, nie wiem, czy w innych miejscowościach jest możliwość skorzystania z takiego przyłącza, które zapewniałoby taki szybki internet. My jako gmina kosztów nie ponosimy. Jest to projekt rządowy z Ministerstwa Cyfryzacji, który będzie w ramach właśnie tego ministerstwa realizowany.
Głównym inwestorem jest Astronet. My jako generalny wykonawca, czyli Telekom Optic, będziemy działać, żeby budować Państwu sieć. Jak to będzie działało? To będziemy zasilać jakby również budynki wielorodzinne, budynki, domy gdzie mieszkają, gdzie mieszka jedna rodzina. To będzie wyglądało tak, że mamy do domków jednorodzinnych mamy dwa sposoby dostarczenia kabla. Jest to metodą doziemną, gdzie zostawiamy zapas kabla przy granicy, i metodą napowietrzną, gdzie zostawiamy zapas kabla na słupie, lub te, jak w, przy budynkach wielorodzinnych wchodzimy do części wspólnej budynku i, i zakończamy kabel tam szafką, dzięki której będziemy mogli podłączyć abonentów mieszkających w danym budynku.